Dziś w RMF MAXX rozmawiamy z wyjątkowymi kobietami z okazji właśnie Dnia Kobiet. Razem ze mną jedna z takich wyjątkowych dziewczyn, Malwina Bakalarz. Cześć, Malwina.
Cześć, dzień dobry.
Blogerka, youtuberka, autorka książek również. Swoją przygodę w internecie zaczęłaś blogiem parentingowym bakusiowo.pl.
Tak.
Ale powiem ci szczerze, że tak szukając informacji na twój temat, spodziewałam się, że jesteś może psychologiem, pediatrą, nawet obstawiałam nauczycielką, to też był mój strzał. No a tutaj okazuje się, że marketing i PR to jest twój konik.
I dziennikarstwo, tak, po studiach dziennikarskich.
I dziennikarstwo, idealnie.
<laughs>
Ale powiedz, skąd w takim razie pomysł na ten blog parentingowy? Czy to było po prostu, była kwestia wypełnienia pewnej luki? Gdzieś szukałaś informacji jako mama dla siebie, czy totalnie spontanicznie w ogóle okazało się, że to będzie ten pomysł i tym chcesz się zajmować?
To było spontaniczne na tyle, że ja nie wiedziałam w ogóle, co to są blogi. Mój mąż mi powiedział, <laughs> weź załóż bloga, załóż bloga.
Mhm.
To wyglądało tak, że ja byłam na urlopie macierzyńskim i rzeczywiście, jeżeli chodzi o takie formy pisane, to ja to uwielbiałam. Moja pani w ogóle w szkole stawiała mi niższe oceny przez to, że się nie trzymałam ilości stron <laughs> w wypracowaniach i pisałam zawsze za dużo. I tak i dużo lubię mówić, i dużo lubię pisać. I pamiętam, że kolega, który nie wiedział, że ja bloguję w pracy, przeczytał mojego maila i tak mówi: Malwina, słuchaj, ty nie wiem, ty jakieś książki powinnaś zacząć pisać. W ogóle jak ty to piszesz tak literacko, poetycko? I rzeczywiście było tak, że ja za mało to było dla mnie.
Mhm.
Ten taki czas, gdzie no, dziecko głównie spało w tym wózku, wychodziłam na spacery i ja chciałam czegoś więcej. Zaczęłam czytać książki, książki to było za mało. No i tak czułam cały czas tą chęć gdzieś tam pisania. No a to było takie naturalne. No dziecko było totalnie, ja byłam nim zachwycona i na początku to był taki plan, ja powiedziałam do Maćka: Maciek, będziemy pierwsi w ogóle na świecie, pomożemy wszystkim matkom, bo ja będę chodziła po sklepach, będę wybierała ciuszki i będę mówiła, jak połączyć ze sobą te kolekcje i założymy taką stronę internetową.
Mhm.
No i Maciek mówi, no właśnie to jest blog, o którym ci mówię od pół roku, <laughs> żebyś go założyła. Mówię, aha. I okazało się, że tych blogów parentingowych już rzeczywiście trochę było na rynku.
Mhm.
I tak zaczęło się niby od tych ciuszków, od tej chęci po prostu takiego pisarskiego wyżycia się. No a dotarło do momentu, w którym parodiujemy piosenki. <laughs>
<laughs> Czyli po prostu ewoluowało z biegiem czasu.
Tak.
No i fajnie się rozwinęło tak naprawdę. Ja jestem ciekawa, jak to wpłynęło na twoje życie. No bo teraz możesz się nazwać taką bizneswoman z dwójką dzieci. No ale właśnie ta twoja rodzina jest zaangażowana w to w 100%. I jak to wpłynęło na ciebie, na twoją rodzinę?
To jest właśnie bardzo ciekawe, bo moja rodzina rozwija się razem z blogiem i ja nie mam takiego porównania, jak ta rodzina wyglądała przed blogiem, dlatego że właściwie Mati, kiedy miał 3 miesiące, był taką inspiracją do założenia tego bloga i ja nie wiem, jak ta rodzina mogłaby funkcjonować bez niego. I tak jak sobie na przykład jedziemy z Maćkiem na wakacje i chcemy sobie odpocząć od tej pracy, to tak jednak Maciek mówi, kurczę, słuchaj, no to może byśmy chociaż jakiegoś vloga strzelili, wiesz, takie ładne, no pokażemy coś tym twoim dziewczynom.
Mhm.
I to już tak się wplotło w nasze życie, że nie w taki niebezpieczny sposób my tym żyjemy, tylko to jest nasz styl życia. I to jest bardzo ciekawe, bo my z jednej strony pokazujemy nasz rodzinny styl życia na zewnątrz, a z drugiej strony to pokazywanie jest naszym stylem życia, więc taki warkocz, to wszystko się ze sobą przeplata, ale jeszcze nie dotarłam do takiego momentu, w którym na przykład wystraszyłabym się tego, że nie wiem, że zmuszam do tego moje dzieci.
Mhm. Mhm.
Bardzo często dostaję takie pytania właśnie, czy nie czujesz, że zmuszasz swoje dzieci do współpracy, do pracy w tak młodym wieku?
Mhm.
A moje dzieci nie czują, że to jest praca. Dla nich to jest po prostu... No właśnie, przychodzi sobie tutaj przed chwilką, zanim zaczęłyśmy rozmawiać, zaczęłam opowiadać o tym, że dzisiaj przyszedł sobie mój Mati z przedszkola i powiedział, że a wiesz, dzisiaj pani puszczała naszą parodię Ona by tak chciała, wiesz, i wszystkie dzieci tańczyły <laughs> przy teledysku i się bawiły.
Mhm.
Dla niego to jest normalne, on się cieszy, on ogląda te filmiki, bierze udział w nagraniach, wczuwa się po prostu jak aktor. Ja jestem w szoku, jak bardzo on się w to wczuwa, jaką jemu to daje frajdę.
Mhm. Mhm.
Natomiast Milenka, tak jak Mati kiedyś, no dla niej robienie zdjęć to jest też normalna sprawa. To nie wygląda tak, że ja mówię, Milenko, masz się teraz uśmiechnąć, tylko mama prawdopodobnie zrobi z siebie pajaca po prostu najgorszego, <laughs> żeby to dziecko rzeczywiście szczerze się zaśmiało. Więc to jest taki nasz naturalny styl bycia po prostu. I dzieci są do tego przyzwyczajone. Nie ma różnicy dla nich, bo nie zaznały takiego życia pozainternetowego.
Mhm.
Zresztą bardzo duża część naszego życia jednak jest nasza. To nie jest tak, że my robimy taki, jak to się nazywają te programy, reality show i po prostu cały czas nadajemy i cały czas pokazujemy. To jest taki mały wycinek z naszego życia, a już w tym momencie, jeżeli chodzi o te filmy, które robimy, to już są po prostu scenariusze i odgrywane role, więc bardzo często my po prostu w rolę wchodzimy.
No tak. Mhm. Ale wyprzedziłaś mnie trochę, bo właśnie chciałam zapytać o to, jak angażujesz swoje dzieci w pracę nad filmikami, ale skoro o tym powiedziałaś, to jak angażujesz swojego męża?
O, ale wiesz co, z mężem to naprawdę to jest hit, dlatego że Maciek, on jest niesamowicie kreatywną osobą, ale on musiał taką drogę, on jest, te moje dziewczyny, ja cały czas mówię o moich czytelniczkach jako moje dziewczyny, one go uwielbiają, a on miał taką długą drogę, tak bardzo się wstydził na początku, tak bardzo nie chciał.
Mhm.
Mówi, nie, one nie będą chciały mnie oglądać, nie, nie ma opcji. A w tym momencie, ja nawet jak nagrywam stories, to mówię, chodź Maciek, pomachasz dziewczynom, się ucieszą, zobaczą cię. I on teraz tak szaleje, że właściwie ostatnio opublikowaliśmy parodię, w której no już Maciek zaśpiewał. Oczywiście był na mnie obrażony, bo ja go na siłę specjalnie przepuściłam przez autotuna, żeby był taki śmieszny, disco-polowy w ogóle efekt.
Mhm.
A on był obrażony, bo on stwierdził, że wszyscy pomyślą, że on tak nieładnie śpiewa. I ja teraz mam za zadanie wymyślenie parodii, w której on będzie mógł zaśpiewać w normalny sposób.
No dba o swój PR.
Więc naprawdę on się tak niesamowicie rozwinął. Ja jestem taką osobą, widzisz, no gadam, gadam, gadam. <laughs> Właściwie nie daję ci dojść do słowa. A Maciek jest taką bardziej introwertyczną postacią, jest taki zamknięty.
Mhm.
A tu się okazuje, że jednak jeżeli chodzi o takie humorystyczne treści, to on się niesamowicie w tym odnalazł i on bardzo fajnie mnie uzupełnia.
Fajnie. Fajnie, otworzył się po prostu z biegiem czasu.
Tak, tak,
Ale a propos właśnie twoich fanów, fanek przede wszystkim, myślę, na pewno zasypują cię jakimiś wiadomościami, radami, ale ja jestem ciekawa właśnie, czy panowie też odzywają się do ciebie, jeśli chodzi o jakieś kwestie damsko-męskie albo takie kwestie ojciec-syn, ojciec-córka, mają jakieś pytania?
tak. Odzywają się panowie szczególnie na YouTubie. I właśnie tu jest problem.
Mhm.
Ja ich zawsze przepraszam. I teraz też publicznie wszystkich panów przepraszam, których nazywam dziewczynami od lat. <laughs> Ale ja jestem przyzwyczajona do tego, jednak widziałam, jakie były statystyki na blogu. Wiem, jakie są statystyki na moich socjalach. No i tam jest 98% na przykład kobiet, gdzie w tych 2% prawdopodobnie są kobiety, które korzystają z maila na przykład swojego męża i w jakiś sposób się tam w ten sposób określiły jako mężczyzna.
Mhm. No tak.
No i mam świadomość tego, że jednak cały czas się odzywam do kobiet. A na YouTubie okazuje się, że jest bardzo dużo panów i w ogóle YouTube jest bardzo męski.
Mhm.
I ja w momencie, w którym tak z automatu rozpoczynam i mówię cześć dziewczyny, to później czytam komentarze, ale tu są również mężczyźni, ale dlaczego tylko dziewczyny?
Hola, hola. <laughs>
Tak, tak, więc rzeczywiście to się zdarza. Ale w ogóle jeżeli chodzi o naszą działalność, to ja od samego początku starałam się nie być taką osobą, która będzie radziła, jak żyć, bo ja nie wiem. Ja nie wiem sama, jak to powinno wyglądać.
Mhm.
Ja tylko pokazuję, jak to wygląda u nas. Może pilnuję tego, żeby po prostu rodziny nie zapominały o tym, że nie trzeba brać tego wszystkiego tak na serio, że można po prostu z uśmiechem przejść przez to życie. Ale Tak, żeby zdarzały się takie pytania, gdzie ktoś zgłasza się do mnie jako do autorytetu po jakąś poradę, to się zdarza, ale rzadko i najczęściej jest tak, że ja tych porad za specjalnie nie chcę też udzielać, bo nie czuję się osobą, która...
Mhm.
Jeżeli rzeczywiście mam jakieś doświadczenie w danym temacie, to podpowiem, owszem, ale częściej podpowiem w temacie blogowania <laughs> niż w temacie, bardzo często na grupie jeszcze, którą stworzyłam, pojawiają się takie pytania stricte medyczne i mamy sobie rzeczywiście doradzają.
Mhm.
I ja mam na przykład z tym problem, bo ja się boję doradzać w ten sposób, bo mam świadomość tego, że no, mogę komuś doradzić źle, więc staram się jednak pozostawać w strefie humoru.
No pewnie. Mhm. Ale jesteś właśnie autorką książki Jak zmieniłam życie w rok i właśnie tam podajesz kilka takich rad.
A tak, to fakt.
No oczywiście, bo chodzi o to, żeby nie zwariować w całym tym pośpiechu. Ale powiedz mi właśnie, jak ty sobie z tym radzisz w takim razie, bo obstawiam, że nie masz dużo tego czasu dla siebie.
Nie mam, nie mam. I ta książka właśnie powstała dlatego, że ja się w końcu z tym wszystkim uporałam. Znaczy ja się z tym muszę, jakiego słowa teraz użyć? Użyję, stworzę nowe słowo. Muszę się z tym uporowywać do tej pory. <laughs> Bo rzeczywiście jest to trudne, szczególnie w momencie, w którym od roku działamy na YouTubie i mamy dwójkę dzieci. Wtedy, kiedy pisałam książkę, to była końcówka mojej ciąży, więc też nie wiedziałam, co tam w ogóle się jeszcze będzie działo. Dobrze, że się wyrobiłam przed dwójką dzieci, to jeszcze mogłam rady jakieś udzielić. <laughs> Ale rzeczywiście ta książka powstała dlatego, że ja szukałam, bo z tym czasem było naprawdę krucho.
Mhm.
I w momencie, w którym chcemy prowadzić swój biznes, ja jeszcze wtedy budowałam dom. No i byłam młodą mamą, która uczyła się tak naprawdę swojego fachu, bycia mamą. To trzeba poszukać rozwiązań. I najważniejsze właśnie dla mnie było odkrycie tego, że ja nie muszę być we wszystkim idealna. I tych przemyśleń zebrało się tak dużo. Zaczęłam je pisać na blogu. Okazało się, że one trafiają i to się podoba moim czytelniczkom, że postanowiłam spisać to wszystko w takiej właśnie szerszej formie.
Mhm.
I odzew po tej książce właśnie, jeżeli chodzi o takie kwestie, to tak, z przyjemnością doradzam i podpowiadam, bo to jest coś, w czym wiem, że miałam problem bardzo duży z brakiem czasu i wiem, że bardzo dużo czasu poświęciłam też na to, żeby jakoś to sobie wszystko poukładać i świadomie podejść do tego problemu.
Mhm.
I rzeczywiście, jeżeli chodzi o to, to z chęcią podpowiadam.
I jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemny odzew, jeżeli chodzi o tą książkę. Dla mnie to jest aż zaskakujące, jak często dostaję wiadomości, wow, zmobilizowałaś mnie, zmieniam swoje życie.
Super.
I to jest naprawdę, tego się nie spodziewałam. Ja wiedziałam, że ja napiszę książkę, ale to miała być książka o tym, jak być kobietą sukcesu, tylko jeszcze nie wiedziałam w ogóle, co to będzie za sukces. To miała być książka o tym, że ja będę kobietą sukcesu, tylko jeszcze musiałam ten sukces jakiś odnieść. A się okazało, że właśnie go odniosłam w takiej strefie takiej luzowania i takiego właśnie podejścia innego niż taki coachowy, typowy, gdzie mówimy sobie, że możesz więcej, musisz więcej, musisz być najlepsza i tak dalej.
Mhm.
Okazuje się, że większym wyczynem jest odniesienie sukcesu właśnie na tym polu odpuszczania.
Mhm. Będzie następna książka? Planujesz coś?
Będzie tylko, kurczę, nie mam czasu. <laughs> Będzie, tak.
No to ja życzę, żeby ten czas się pojawił jak najbardziej. Obserwując twojego Instagrama, też prześledziłam kilka filmików. Jestem zauroczona totalnie dzieciakami.
<laughs> Dziękuję.
Ale powiedz mi, czy już trochę poruszyłaś ten temat wcześniej, czy nie obawiasz się takiego nadmiernego odkrycia siebie ze swoim życiem prywatnym?
Nie. Nie, nie, szczególnie w tym momencie, w którym weszliśmy w działania YouTube'owe. W ogóle na moim blogu widać taką też różnicę. Mi się wydaje, że ja już bardzo dużo rzeczy powiedziałam i już więcej po prostu nie będę tego powtarzała.
Mhm.
A jeżeli chodzi o YouTube, to nie jest to taka... Pojawiają się vlogi, ale to już jest taka bardziej forma humorystyczna, artystyczna, gdzie my odgrywamy rolę i właściwie to chyba Insta Stories jest takim miejscem, gdzie można przegiąć i można za dużo tej rzeczywistości pokazywać, ale ja tego bardzo pilnuję.
Mhm.
Właśnie to jest ciekawe, ja jestem totalnie nieinternetowym człowiekiem. <laughs> Tak, tak.
Naprawdę? Nie, nie sądzę. <laughs>
Ja na przykład ja działam na Facebooku oczywiście. Jeżeli chodzi o Instagram, byłam jedną z ostatnich blogerek, które gdzieś tam w ten Instagram weszły i tak trudno mnie przekonywać do tego wszystkiego. I nie wiem, może to właśnie o to chodzi, może to jest tajemnica tego sukcesu, że ja oprócz tego, co publikuję w sieci, tak powiedzmy, że zawodowo, blogowo, to mnie tam nie ma.
Mhm.
<laughs> Nie ma mnie tam i ja właśnie bardzo sobie cenię to życie offline i nie boję się tego, że chciałabym pokazać jeszcze więcej. Jakoś tak stawiam chyba bardziej na jakość tego wszystkiego niż na publikowanie jakiejś dużej ilości.
Mhm.
W ogóle muszę ci powiedzieć, że tak porównując się z różnymi instagramerkami, blogerkami, to pomimo tego, że owszem jest o nas głośno i tego wszystkiego powstaje bardzo dużo, to my jednak publikujemy zdecydowanie mniej niż średnia u nas w Polsce.
Mhm. Mhm.
Więc raczej tendencji wzrostowej <laughs> nie przewiduję, raczej będzie tego mniej, ale widzę, że to się w moim przypadku sprawdza. Jednak wolę dopracować coś, wrzucić 3 kafelki stories, ale takie konkretne, które zostaną zapamiętane i nie mam takiego strachu, że muszę publikować więcej, żeby było mnie jeszcze więcej w tej sieci.
Mhm.
Wydaje mi się, że u mnie to, że jest mnie troszkę mniej, działa akurat na plus. <laughs>
Mhm. A czym zajęłabyś się, gdyby nie Bakusiowo? Myślałaś o tym?
Nie ma opcji. Nie, nie, w ogóle nawet ja dostawałam takie pytania, ale ja sobie nie potrafię tego wyobrazić.
Mhm.
Nie potrafię. I to jest straszne. To jest straszne, no bo przecież a jak kiedyś internet siądzie? A jak już <laughs> naprawdę mam takie, zastanawiam się bardzo często, co ja będę robiła, no bo przecież nie można przez całe życie prowadzić, puszczać filmików na YouTubie. Ale tak sobie myślę, że jest jakaś taka siła, która czuwa nade mną i coś tam się znajdzie, ale nie mam w ogóle zielonego pojęcia, co mogłabym robić, gdyby nie, ja jestem na odpowiednim miejscu. Zabiłaś mnie tym pytaniem. Słyszałam je tyle razy i nie potrafię na nie odpowiedzieć.
Nie, nie, nie. Nie, to ja trzymam jak najbardziej kciuki, żeby to dalej po prostu cieszyło ciebie, cieszyło całą twoją rodzinę, bo to chyba najważniejsze, żeby to po prostu było tym czymś, czym chcecie się wszyscy zajmować.
<laughs> Tak, dokładnie.
Może jeszcze jakieś życzenia dla wszystkich kobiet właśnie na Dzień Kobiet w RMF MAXX?
Dziękuję bardzo. Ja wszystkim kobietom chciałabym życzyć uśmiechu, bo naprawdę uśmiech i humor i podejście do życia takie z przymrużeniem oka, nie zawsze na serio, to jest fantastyczny lek na całe zło tego świata.
Hity na maksa.